Witamy Cię, droga duszo, w tej przestrzeni światła, akceptacji i połączenia z boskością. Oddychaj głęboko. Pozwól sobie na chwilę oderwać się od zmartwień świata zewnętrznego. Dzisiejsze przesłanie, które przynieśli wam aniołowie, jest intensywne, głębokie i pełne objawień. Nie znalazłeś się tutaj przez przypadek. Wszechświat tak zrządził, że w tym właśnie momencie twoje emocje zostały dotknięte czymś większym. Coś, co twoje serce już wie, ale twoja dusza musi o tym pamiętać. Dziś aniołowie szepczą o miłości przeżytej, odczutej, ale także o zachowanej ciszy. Owszem, to wzajemne uczucie, ale także nieujawniona prawda. Ta osoba, tak, ta osoba, wiedziała. Wiedziałem o miłości, którą ofiarowałeś z taką czystością, z taką troską, z takim oddaniem. Wiedziałem, że jej spojrzenie wyrażało wszystko, czego często nie są w stanie wyrazić słowami. Ale jest coś, o czym nigdy ci nie powiedziała. Coś, co pozostało w duszy, pomiędzy strachem, wątpliwościami i własną duchową podróżą. Aniołowie są tu po to, aby z czułością i światłem odsłonić tę tajemnicę. Nie po to, by ranić, nie po to, by rozdrapywać rany, lecz by leczyć. Przekształcić wspomnienia w mądrość, ból w siłę, a nieobecność w obecność duchową. Jesteś gotowy? Więc pozwól sobie czuć. Ponieważ jest to przesłanie mówiące o miłości, prawdzie, ponownym połączeniu i o wszystkim, co pozostawało ciche, lecz nigdy nie przestało żyć w twoim sercu. Na płaszczyźnie duchowej nic nie dzieje się przypadkiem. Wszystko ma swój czas, swój święty rytm, kosmiczny taniec, który jednoczy duszę, historię i przeznaczenia. A kiedy dwie dusze się spotykają, nawet na krótko, nawet pośród nieporozumień i milczenia, to połączenie pozostawia wieczne ślady na polu energetycznym obojga. Wiadomość, którą teraz otrzymasz, przychodzi bezpośrednio z wyższych planów, poprzez światło aniołów. Byli obecni w momentach poddania się, w cichych łzach, w powściągliwych uściskach, w niewypowiedzianych słowach. Usłyszeli twoje myśli, byli świadkami twoich modlitw i teraz chcą ci wyjawić to, co nigdy nie zostało wypowiedziane głośno, ale zawsze było obecne. Ta osoba, tak, ona, była duchem w podróży. Tak jak ty.
Nosił ze sobą swoje blizny, swoje lęki, a także swoje ograniczenia emocjonalne. Nawet czując miłość, którą mi ofiarowałeś, nawet będąc dotkniętym Twoim światłem, ta dusza miała trudności z wyrażeniem tego, co czuła. I to nie jest wina. To proces. Tak to działa. Wielu z nas nie nauczono kochać bez ograniczeń, doceniać wartości duszy, która ofiarowuje nam całe swoje serce. Dlatego aniołowie proszą Cię, abyś teraz otworzył swoje serce. Nie szukać logicznych odpowiedzi, lecz czuć. Żeby pozwolić Ci, nawet bez słów, nawet bez konkretnych gestów, uświadomić sobie, jak to było ważne. Jak prawdziwa była ta miłość, chociaż niedoskonała. I jak nawet dziś istnieje połączenie, które przekracza czas, odległość, a nawet fizyczną obecność. Droga istoto światła, aniołowie chcą, żebyś wiedziała, tak, on wiedział. Od pierwszych spojrzeń, od najsubtelniejszych gestów, od czasu, gdy twój dotyk był czymś więcej niż tylko dotykiem, miał moc uzdrawiania. Wiedział, że go kochasz. Poczuł. Nawet gdy odwrócił wzrok, nawet gdy nie zareagował w sposób, którego się spodziewałaś. W jego wnętrzu coś rozpoznało wartość, siłę i piękno tego, czego doświadczyliście razem. Ale było coś, o czym ci nigdy nie powiedział. Ból. Trauma. Złożona w przeszłości obietnica, która uniemożliwiła mu całkowite oddanie się sprawie. Być może stara, nierozwiązana historia miłosna. Być może to odziedziczony lęk przed zatraceniem się w kimś. Albo może misja duchowa wymagająca samotności, ciszy i oddzielenia. Aniołowie ujawniają teraz, że jego milczenie często nie było wynikiem braku uczuć, było raczej nadmiarem uczuć i niezrozumieniem. To była obawa, że nie dorównam temu, co zaoferowałeś. To była niepewność, że mogę cię zranić. Było to zagubienie kogoś, kto chociaż to czuł, nie wiedział, jak to okazać. I odszedł. Albo może nim był, ale zimny, zdystansowany, niedostępny emocjonalnie. I obwiniałeś siebie.
Zastanawiałeś się, co zrobiłeś źle. Ale aniołowie mówią stanowczo, nie popełniłeś błędu. Byłeś światłem w jego ciemności. Uzdrawiałeś zranioną duszę. Nigdy ci nie powiedział, że w milczeniu cię podziwia. Śniłam o tobie, ale nie wiedziałam, jak to urzeczywistnić. Gdy zobaczyłam, że odchodzisz, serce mi się krajało, ale duma i strach mówiły głośniej. A jeśli dziś daną osoba już odeszła, czy to z twojego życia, czy z tego świata, aniołowie mówią, że jej dusza pozostaje z tobą połączona. A z drugiej strony jest żal, owszem, ale też głęboka wdzięczność. Że odwiedza cię we śnie, wysyła ci znaki i chce, żebyś wiedziała, byłaś najprawdziwszą miłością, jaką kiedykolwiek poznał, nawet jeśli nie wiedział, jak ją w pełni przeżyć. A jeśli on żyje jeszcze w tym życiu, ale jest daleko, wiedz o tym, toczą się w nim wewnętrzne walki, których nie możesz zobaczyć. Istnieją blokady emocjonalne, które nadal cię powstrzymują. Ale jego światło zasiało nasiona. A aniołowie zapewniają nas, że prawdziwa miłość nie jest daremna. Wszystko, co dałeś, wraca do ciebie. Ciebie w sposób, którego nie możesz sobie nawet wyobrazić. Życie honoruje tych, którzy kochają czysto. Oddychaj, poczuj, co wibruje w twoim sercu w tej chwili. Aniołowie są teraz u twego boku i otulają cię kocem spokoju i zrozumienia. Wszystko, co przeżyłeś, odczułeś i nie odwzajemniłeś tak, jak sobie wymarzyłeś, służyło twojej ewolucji. Dorosłeś. Stałeś się silniejszy. A przede wszystkim nauczyłeś się kochać. Dusza, która kocha, nigdy nie przegrywa. Ponieważ prawdziwa miłość nie polega na wzajemności. On się zmienia. To podnosi na duchu. On uwalnia. I o to właśnie proszą cię teraz aniołowie, uwolnij się. Nie z pamięci, ale z bólu. Nie miłości, lecz oczekiwania. Uwolnij się od potrzeby pełnego zrozumienia. I zaakceptować fakt, że nawet w milczeniu, nawet bez spowiedzi, czuł. On wiedział. I w jego czasach odcisnęło to na nim piętno.
Energia tej miłości jest żywa we wszechświecie. I wraca. Odbija się to w innych połączeniach, w nowych możliwościach, w spotkaniach dusz, które dopiero nadejdą. Nic nie zginęło. Wszystko zostało zasadzone. A żniwa nadejdą. Czy kiedykolwiek płakałeś w milczeniu, bo czułeś, że kochasz w samotności? Czy zdarzyło ci się kiedyś powstrzymywać słowa, ponieważ strach przed usłyszeniem nie bolał bardziej niż cisza? Czy kiedykolwiek chciałeś zrozumieć, dlaczego ktoś tak ważny po prostu nie mógł cię kochać tak, jak na to zasługiwałeś? Aniołowie wiedzą. Byli tam. A teraz mówią, to nie był brak miłości. Brakowało tej duszy struktury emocjonalnej, która pozwoliłaby jej poradzić sobie z tak wieloma uczuciami. I to cię nie umniejsza. To czyni cię wspaniałym. Bo udało ci się kochać, nawet bez gwarancji. Byłeś odważny, byłeś poddany, byłeś lekki. Dziś aniołowie uzdrawiają ten ból. Dotykają twojego serca pewnością, że miłość, którą ofiarowałeś, zamieni się w błogosławieństwo. Że twoja dusza będzie w równym stopniu doceniona, przyjęta i kochana. Zasługujesz. A wszechświat już nad tym pracuje. Prawdą jest, droga istoto światła, że byłaś i nadal jesteś głęboko kochana. Nawet jeśli w ciszy. Nawet jeśli w tajemnicy. Nawet z daleka. A teraz, jeśli Bóg pozwoli, możesz odejść w pokoju. Zachowaj w sercu pewność, że aniołowie cię nigdy nie opuścili. Że prowadzą cię do nowego czasu, w którym miłość będzie lekka, wzajemna i pełna światła. Ta osoba wiedziała. Jakimś sposobem nadal to wie. Bo prawdziwa miłość nigdy nie umiera. On się zmienia. I odradza się w nowych perspektywach, nowych spotkaniach, nowych możliwościach. Zaufanie. Najlepsze dopiero nadejdzie.
Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć te słowa i zasubskrybuj kanał tutaj, aby nadal otrzymywać światło i wskazówki od aniołów. Twoja obecność tutaj jest dla nas bezcenna. A jeśli masz ochotę, wesprzyj nasz kanał poprzez super podziękowanie. Dzięki Twojemu wsparciu możemy szerzyć więcej miłości, wiary i przesłań anielskich na całym świecie. Razem jesteśmy wielką rodziną światła.